Zeszłotygodniowy pojedynek z zespołem z Zielonej Góry pozbawił żużlowców i kibiców Unii Tarnów złudzeń, że w tym roku uda się Jaskółkom powalczyć w wielkim finale żużlowej Ekstraligi. Czteropunktowa zaliczka okazała się zbyt skromna, a wysoka forma zawodników z Stelmetu Falubaz Zielona Góra zdecydowanie za wysoka. Wobec tego zawodnikom Unii Tarnów musi wystarczyć walka o trzecie miejsce, która zaczęła się wczoraj na stadionie w Mościcach, gdzie Unia Tarnów podjęła żużlowców Włókniarza Częstochowa. Nie bez przygód.
Szczerze mówiąc, nie jadę na swoim sprzęcie, który no, e, jechaliśmy tutaj prosto z Terenzano. No i auto się zepsuło. E, tak naprawdę dzisiaj rano, o piątej rano e, Adam jechał za nami, bo jechaliśmy w tym samym kierunku tutaj do Tarnowa. Wziąłem tylko kierownicę i siodełko, które jest no, bardzo potrzebne. E, włożyłem e, to, przełożyłem to do motocykla Macieja. Przy okazji bardzo mu dziękuję za pożyczony sprzęt, e, tak samo team jego też mi pomaga, tak samo Martin, jego team też pomaga, bo mam drugi motocykl od Martina, więc walka dzisiaj była przed meczem, żeby coś tam e, na czymś mógł jechać i no póki co nie jest źle.
Z drugiej strony problemy mieli także goście. Z powodu awarii samochodu na Węgrzech na swój pierwszy bieg spóźnił się Grigorij Łaguta. Na szczęście Artiom z Unii Tarnów na stadionie pojawił się na czas.
Jak wszystkie, wszystkie przygotują i pojedą wszystkie dobrze, to wygrają.
Aby wygrać jak najwyżej, takie były życzenia wszystkich żużlowców i kibiców.
Może wszystko się zmienić, e, oby tak szło do końca, a jak będzie, to zobaczymy. Wiadomo, jest za tydzień rewanż, ale skupmy się na dzisiejszym meczu.
Od początku spotkania to skupienie było dość widoczne. Po czterech pierwszych biegach Unia wysunęła się już na dziesięciopunktowe prowadzenie. Dobrze w tych startach zaprezentowali się Kołodziej i Gomólski. W kolejnych biegach na pierwszych miejscach uplasowali się ponownie Janusz Kołodziej i Artiom Łaguta. Ale wsparcie reszty drużyny było słabe. Do Tarnowa z powodu choroby nie przyjechał Leon Madsen, a jego zmiennik Patrick Hougaard pojechał fatalnie, zdobywając w całym meczu tylko jeden punkt. Nie lepiej przed tarnowską publicznością wypadł Martin Vaculik, który z uporem trzy razy z rzędu przywiózł same zera. Szczególnie odbiło się to na zespole po trzynastym biegu, kiedy to przewaga Jaskółek zmalała do sześciu punktów. Choć wszyscy liczyli na to, że stratę uda się odrobić w biegach nominowanych. Liczyli aż do tego momentu.
Kiedy to Kacper Gomólski zderzył się z Arturem Czają i został z tego biegu wykluczony.
Na pewno żadne tego typu określenia nie są w tym momencie wskazane. Jak już mówiłem, nie była to celowe, celowa akcja Kacpra Gomólskiego. Zawodnicy podali sobie dłoń jeszcze na torze.
Byłem szybszy od e, Artura, bo cały czas go goniłem, nawet jeszcze troszkę odszedłem za, za ten krawężnik, gdzie dzisiaj był korzystny. Jakoś go, go doganiałem. Raz z wyjścia mi tak fajnie motor przykleił, zjechał mi, troszkę musiałem przyhamować. Drugi raz to samo, trzeci raz mi, no mi tak e, troszkę bardziej przykleił niż zawsze, a Artur mi trochę zjechał. Się zdarzyliśmy i no cóż, e, nie zrobiłem tego specjalnie. Dobrze się znamy z Arturem, więc no szkoda, że akurat tak wyszło, no ale tak jak mówię, spotkaliśmy się, ja dojeżdżałem, wyjeżdżałem z krawężnika, on troszkę chciałem przeblokować. Taki żużel.
Drugi start w tym biegu na dobre wyszedł Artiomowi Łagucie, który ostatecznie dojechał do mety jako zwycięzca.
Ja wiedział, co może być upadek <laughs> w tym ostatnim biegu. Ja już zamykał, zamknął gaz i myślał, co teraz. <laughs> Widział, jak on jechał, krawężnik tak mocno i go podciągnął i w płot wyjechali. Ale dobrze, co powtórka startu była, ja wygrał start i już pojechał do przodu.
Choć zwycięstwo Łaguty i Kołodzieja w ostatnim biegu nie pozwoliło Jaskółkom zanotować zbyt dużego dystansu. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden dla Unii Tarnów.
No cóż, yy, yy, goście mieli problemy, ale my tak samo jechaliśmy czwórką zawodników, bo Hugard nie zrobił praktycznie nic, a Vaculik dzisiaj pojechał jeden bieg i, i trzy razy nie zdobył ani jednego punktu. Także też tylko punktowało czterech zawodników. Mm, Z tym, że nasi zawodnicy jechali po pięć razy, a zawodnicy szansowi po siedem, więc to jest trochę różnicy. Yy, No cóż, no wygraliśmy. Yy, Jedziemy, mamy osiem punktów przewagi. Będziemy walczyli, będziemy robili co, co, co można, żeby osiągnąć dobry rezultat.
Najlepiej, podobnie jak w ostatnich meczach, w naszej drużynie pojechał Janusz Kołodziej. W pięciu biegach był niepokonany.
Ostatnio y, zapatruję się na Jarka Hempela, który jakby udowadnia, że, że można i da się i to jakby ym, bez, bez żadnego problemu, tylko bardzo tego, tego, o tym tego trzeba chcieć i, i jakby w to uwierzyć i, i wiedzieć, że chce się ten komplet punktów, a nie, że się udało. No i no udało się wywalczyć jak największą ilość z mojej strony punktów, ale Dzisiaj mieliśmy taki mecz no, nietypowy, ponieważ no, Kacper bez sprzętu, później Grigori bez sprzętu, a tak naprawdę mm, świetnie jechali. No, jest to na pewno nietypowy, nie, nie, nietypowy mecz, ale jedziemy dalej, zobaczymy, co dalej uda się wywalczyć w Częstochowie.
Dobrze w zespole Unii Tarnów spisał się także Artiom Łaguta z dwunastoma punktami na koncie, Maciej Janowski, który zdobył dziesięć punktów i Kacper Gomólski z siedmiopunktowym dorobkiem.
Ważna jest wygrana i jedziemy teraz do, do Częstochowy powalczyć jak najlepszy wynik i e, nie będziemy patrzeć, jaki, ile punktów dzisiaj mieliśmy wśród, tylko będziemy walczyć się swoje.
Rewanż w Częstochowie już za tydzień w niedzielę. Pytanie tylko, czy ośmiopunktowa zaliczka wystarczy do tego, by zdobyć brązowy medal. Julita Majewska, Tarwizja.